Waldemar Uberna. Witam Państwa w najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News. Drodzy Państwo, pierwszy dzień kwietnia, a więc prima aprilis. A w krajach anglojęzycznych ten dzień nazywany jest Dniem Głupców. Czegoż tam nie wymyślono już przez te minione lata. A był na przykład podatek od prędkości internetu, była zmiana czasu z 12-godzinnego na 10, a było przeniesienie Lenina z mauzoleum do Disneylandu. Ciekawe zamiast kogo, może myszki Miki, nie wiem. A był też plan bardzo dobrych zbiorów spaghetti z powodu łagodnej zimy. A co u nas na Prima Aprilis? Co u nas można wymyśleć? Złośliwi twierdzą, że u nas właściwie Prima Aprilis jest przez okrągły rok, więc niczego nie warto, nie ma sensu wymyślać. No nie wiem, czy się do końca z tym zgodzę. <laughs> Może tak, może nie. W każdym bądź razie, no jest Prima Aprilis. Ciekaw jestem, jakie Państwo wymyśliście żarty swoim bliskim czy swoim współpracownikom. Dobrze, teraz już na poważnie przechodzimy do wiadomości. Drodzy Państwo, coraz więcej dzieci z obszarów objętych wojną na Ukrainie dociera do Polski i rozpoczyna tutaj naukę w szkołach. Zapraszam na materiał filmowy związany z integracją migrantów. Po raz drugi w Collegium Polonicum odbyło się szkolenie pod tytułem Integracja dzieci migrantów i ich rodzin w przedszkolu, świetlicy i szkole. O kilka słów poprosiliśmy prowadzącą zajęcia panią Angelę Fleischer z Urzędu Regionu do Spraw Oświaty i Integracji RAA Brandenburg.
Wir arbeiten mit der Gemeinde Słubice im Nachbarsprachprojekt zusammen und als dann so viele
W jednym z projektów współpracujemy z gminą Słubice podczas naszej wymiany na temat obecnej fali uchodźców z Ukrainy. Tak powstał pomysł na szkolenie, które dzisiaj się odbywa. Podczas tego szkolenia przedstawimy takie pierwsze zestawienie różnych działań i zagadnień związanych z pracą z dziećmi migranckimi w szkołach i przedszkolach regionu. To dzisiejsze szkolenie, tak jak mówiłam, jest takim pierwszym zestawieniem, informacją ogólną o działaniach, które u nas prowadzimy. Czy będzie to cykl wydarzeń, cykl szkoleń? Trudno powiedzieć. Głównie zależy to od tego, co szkoły i przedszkola słubickie ustalą z gminą. Pani doktor Pyrgiel jest tutaj z nami w kontakcie. Zastanawialiśmy się, czy ewentualnie nie zorganizować wyjazdu do jednej ze szkół w naszym regionie, gdzie mamy dużo dzieci uchodźców, żeby pokazać, jak wygląda Praca z dziećmi, praca z rodzicami, jak wygląda praca w szkole właśnie z tymi dziećmi.
Und da zu schauen, wie geht das mit der Sprache, wie kann man Eltern einbeziehen und ähnliche.
Oczekiwania są dosyć spore, ponieważ w naszych placówkach Euregio przyjęliśmy łącznie ponad 40 dzieci uchodźców z Ukrainy i choć mamy już doświadczenie w integracji dzieci z Niemiec, ale także również innych narodowości, no jest to dla nas olbrzymie wyzwanie, więc mam nadzieję, że dowiemy się czegoś ciekawego i może wspólnymi tutaj siłami problem, który powstał, będziemy mogli rozwiązać z korzyścią dla dzieci, dla nauczycieli i dla nas wszystkich.
Nie ma wątpliwości, że jednostki edukacyjno-wychowawcze stanęły przed nowym, niełatwym zadaniem, dlatego pomoc w postaci przekazania doświadczenia z miejsc, które przed podobnymi wyzwaniami stawały już wcześniej, może być bardzo pomocna. W sobotę, 26 marca, w hali sportowej Sosiru odbył się maraton fitness i tańca My z Wami. Wydarzenie pod patronatem burmistrza Słubic pana Mariusza Olejniczaka miało na celu uzbieranie środków finansowych i przekazanie ich na pomoc dla uchodźców wojennych oraz mieszkańców Ukrainy.
Pani Izabela Smolska jakieś 2 tygodnie temu zwróciła się do mnie z pismem, z prośbą o objęcie patronatem maratonu fitness, który ma na celu wsparcie właśnie Ukrainy i oczywiście bez wahania się na to zgodziłem. Dzisiaj tutaj jestem. Cieszę się bardzo, że uczestniczki cały czas dochodzą. Mówię uczestniczki, bo z reguły bywa tak, że na takich imprezach są same kobiety i dzisiaj również tak też jest, chociaż ten maraton będzie trwał do późnych godzin popołudniowych, więc może i znajdą się również chętni mężczyźni, którzy tutaj do nas zawitają. Pomimo tego, że piękne słońce za oknem, postanowiliśmy spędzić tutaj na sali, bo tak jak powiedziałem na początku, jest to szczytny cel. Chcemy wesprzeć jak najbardziej ukraińskich uchodźców, samą Ukrainę, bo cały dochód z dzisiejszego maratonu właśnie będzie przeznaczony na ten cel.
Jeszcze raz. Kolanko w górę i 8, 7 i jeszcze 4, 3, zostajemy step ręce w przód i dzwonek. I góra. I step.
W programie maratonu zaplanowano Latino Step, Shape Your Body, Body Combat, Training Flow, a po przerwie obiadowej pokazy taneczne Step by Step, Body Core, Pilates, Zumba and Salsation oraz stretching.
Właśnie jesteśmy już po rozgrzewce, także niespecjalnie mogę rozmawiać, ale jeszcze szybciutko wam powiem. Jest fantastyczna atmosfera, super. Był pan burmistrz, chyba nawet jeszcze jest. Dziewczyny są już rozgrzane, jedziemy step aerobik. Także słuchajcie, proszę przybywajcie, wpłacamy dzisiaj wszystkie pieniążki na Ukrainę. Jesteśmy całym sercem z Ukrainą i nasze tutaj panie już po prostu czekają, więc muszę szybko lecieć, bo nie chcę, żeby po prostu im spadło tętno niewłaściwie, bo to jest step aerobik. <laughs> Dziękuję.
Podczas maratonu zebrano 2379 zł i 164 euro. Kwota ta zostanie przeznaczona na pomoc Ukrainie. Słubickie Stowarzyszenie Po prostu wspiera osoby z niepełnosprawnościami, ale i nie tylko. Więcej o tym będzie podczas rozmowy na Horyzoncie po serwisie informacyjnym. Natomiast teraz zapraszam Państwa na Lawendowy Dzień. Słubickie Stowarzyszenie Po prostu, Pracownia Rozwoju Osobistego, oprócz różnego rodzaju terapii, konsultacji czy wspierania w nauce swoich podopiecznych, prowadzi również szerokie akcje informacyjno-edukacyjne. Tak właśnie było w minioną sobotę.
Kolejny happening przygotowany przez Stowarzyszenie Po prostu. Jesteśmy w piękny, słoneczny poranek sobotni. Zaznaczam, gdzie przygotowany happening, ponieważ 26 marca jest dniem międzynarodowym, dniem chorych na epilepsję, potocznie zwaną choroba zwana padaczką. Całkiem niedawno, bo w poniedziałek spotykaliśmy się również w tym samym miejscu i mówiliśmy o chorobie zespole Downa. Dzisiaj jest to epilepsja. Tutaj na tych tablicach i na tych sznureczkach rozciągniętych są przygotowane karteczki z informacjami, których naprawdę warto zatrzymać się, zapoznać się, bo są tutaj, jest wiele ciekawostek na tych karteczkach. Ja dowiedziałem się choćby przed chwilą, że na całym świecie na padaczkę choruje około 50 milionów osób.
Według źródeł Narodowego Funduszu Zdrowia osób chorych na epilepsję w Polsce jest około 300 tysięcy. Wśród naszych podopiecznych są osoby z epilepsją. Dlatego bardzo nam zależy na tym, żeby szerzyć wiedzę o tym. Myślę, że jest tak, że każdy z nas może spotkać w swoim życiu osobę, która akurat przechodzi atak padaczkowy. Dlatego ważne jest, żeby wiedzieć, co wtedy zrobić. Ważne jest, żeby wiedzieć w ogóle, czym jest epilepsja, skąd się bierze, jakie są źródła powstawania. Dlatego dzisiaj jesteśmy na Placu Przyjaźni. Są tutaj plakaty informacyjne, ulotki informacyjne. Można też wziąć woreczek lawendowy, przygotowany również przez uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy. Chcemy, żeby dzisiejszy dzień pachniał lawendą i był dla wszystkich lawendowy.
Po lawendowym dniu, którego celem było rozpowszechnienie wiedzy na temat choroby, jaką jest epilepsja, już w najbliższą sobotę pojawi się kolor niebieski, związany z obchodami Światowego Dnia Świadomości Autyzmu. Tego dnia Stowarzyszenie Po prostu organizuje na Sosirze bieg Po prostu dla autyzmu. Stowarzyszenie Po prostu kontynuuje swoje statutowe działania w oparciu o realizację wielu projektów. O pierwszym etapie projektu Specjalistyczna rehabilitacja osób niepełnosprawnych z powiatu słubickiego 3, finansowanego przez PFRON, mówi prezes stowarzyszenia pani Joanna Sierżant-Rekret.
Kończymy realizację pierwszego roku projektu Specjalistyczna rehabilitacja osób niepełnosprawnych z powiatu słubickiego 3. Projekt jest dofinansowany przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Na realizację projektu dostaliśmy od PFRON-u prawie 1 700 000 na ten jeden rok, z czego 97 tysięcy to jest wkład własny. Jest to nasz już szósty projekt dofinansowany przez PFRON, w tym drugi trzyletni. Projekt rozpoczął się 1 kwietnia 2021 roku. Teraz właśnie 31 marca kończy się pierwszy okres realizacji. W ramach projektu mamy aż 12 terapii do wyboru. W projekcie bierze udział 100 beneficjentów. Są to osoby w różnym wieku, od malutkich dzieci po osoby starsze. Jeżeli chodzi o rekrutację, to beneficjentami są najczęściej osoby, które brały udział w projekcie w roku poprzednim. Osoby zainteresowane zachęcamy do tego, żeby zgłaszać się do naszego biura. Mamy taką listę osób rezerwowych. W przypadku, gdy z różnych przyczyn losowych na przykład osoby rezygnują z uczestnictwa w projekcie, wtedy rekrutujemy osoby właśnie z tej listy rezerwowej. Celem projektu jest zwiększenie samodzielności osób niepełnosprawnych. Każdemu uczestnikowi przygotowujemy indywidualny plan działania, czyli cele pracy są Naprawdę dopasowane do potrzeb uczestników. Widzimy postępy w trakcie realizacji różnego rodzaju terapii. Nasze dzieciaczki osiągają sukcesy, także osoby dorosłe. Wypracowujemy z nimi różne rzeczy, od poprawy funkcji poznawczych, poprzez poprawienie relacji z innymi ludźmi, czy obszaru ruchowego, integracji sensorycznej. Wybór terapii mamy naprawdę ogromny. Każdy może znaleźć coś dla siebie, to co konkretnie mu pasuje.
Odkryć swoją pasję i pójść za nią na 100% to coś, o czym marzy bardzo, bardzo wielu ludzi. Ale jednak, żeby ją odkryć, trzeba jej szukać. Zapraszam na materiał o poszukiwaczach pasji. W Szkole Podstawowej nr 1 w Słubicach odbyła się prezentacja projektu Poszukiwacze Pasji realizowanego w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Jedna z trójki realizatorek wywiadów z ludźmi pasji powiedziała nam o początkach tego projektu.
Decyzja była dosyć spontaniczna. Pojawiła się dopiero w momencie, kiedy przeszliśmy do realizacji projektu. Właśnie chcieliśmy trochę powiększyć grono odbiorców naszego projektu i wpadliśmy na pomysł, żeby takie wywiady przeprowadzić.
Ja dopiero później trochę dołączyłam do tego projektu, bo Emilka zaproponowała mojej siostrze na początku i jak dowiedziałam się o tym projekcie, to też z chęcią chciałam wziąć udział, ponieważ chciałam pomóc innym ludziom, którzy po prostu nie mają pasji, bo ja sama mam swoje i po prostu nie wyobrażam sobie życia bez nich. No i tak postanowiłam się zapytać ich, czy mogłabym też wziąć udział i się zgodziły. I dlatego wzięłam udział.
Nie moglibyśmy robić tego ze względu na nasze to, co lubimy, gdyż tych ludzi jest tyle i są oni po prostu tak różnorodni, że myślę, że by się nie dało i właśnie tą różnorodność chcieliśmy pokazać. Za to faktycznie może to, czy kogoś znamy, grało jakąś większą rolę, gdyż wtedy wiedzieliśmy, że jest to osoba, która faktycznie lubi to, co robi i która będzie potrafiła ciekawie o tym opowiedzieć.
A powiedz mi, z tych wywiadów, które zrobiłyście do tej pory, jest taki jakiś jeden, który szczególnie w pamięci ci utkwił? Taki, który, nie wiem, zaskoczył cię może?
Przeprowadziliśmy na tą porę chyba 10 wywiadów, za chwilę będzie 11 albo nawet 12. No i oczywiście były wywiady, które bardzo zapamiętałam. Na przykład jak byliśmy W domu pani Karwowskiej i podziwialiśmy te jej lalki cudowne. Ten porządek, jaki ma w pracowni, też był bardzo, bardzo twórczy. Tkaniny poukładane według kolorów.
Po odtworzeniu z YouTube kilku nagrań z wywiadami, twórczynie projektu przeprowadziły rozmowę na żywo z panią Izabelą Smolską o jej pasji związanej z tańcem i fitnessem. Prezentacja, podczas której tak bohaterowie wywiadów, jak i realizatorki projektu podkreślali bezcenne wartości wynikające z posiadania pasji, zakończyła się wspólną fotografią ze wszystkimi uczestnikami spotkania.
No, projekt musi się niestety skończyć, gdyż jest on tylko częścią Olimpiady Zwolnieni z Teorii, która kończy się dokładnie w środę. Chociaż wysłać musimy do środy formularz, tak. Myślę, że za rok również spróbuję sił w tej olimpiadzie, może z nowym projektem, może zrobię drugą edycję Poszukiwaczy Pasji.
Na koniec może jeszcze jedno zdanie od nas, ludzi telewizji, którzy na co dzień zajmują się rozmowami na antenie i całym medialnym przekazem. Wielkie brawa za pomysł i jego konsekwentną realizację dla twórczyń projektu Poszukiwacze Pasji, czyli Emilii Kusz, Magdy Grochoła i Marysi Grochoła. W Galerii OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury przyznano nominację do finału wojewódzkiego Lubuskiego Konkursu Fotograficznego, który jest częścią programu promocji twórczości dzieci i młodzieży ProArte realizowanego w województwie lubuskim. Konkurs realizowany jest w trzech kategoriach wiekowych.
Bardzo się cieszę, że coraz liczniejsza młodzież bierze udział w konkursie fotograficznym. To jest dopiero druga edycja lubuskiego konkursu fotograficznego Pro Arte. Właśnie mieliśmy rozstrzygnięcie etapu powiatowego. W każdej kategorii praktycznie jury dało maksimum nominacji do kolejnego etapu. Temat konkursu był taki nieoczywisty, który skłaniał do zastanowienia i zdjęć robimy mnóstwo telefonami. Natomiast kiedy otrzymujemy tytuł konkursu, temat konkursu niemożliwe, to jednak musimy się trochę zastanowić, poszukać. Były i fotografie, które zaskakiwały samą kompozycją, ale również podejściem do tematu, ustawieniem, a niektóre były gdzieś wyszukane w przestrzeni. Etap wojewódzki to etap już w Zielonej Górze. Odbywa się troszeczkę inaczej, bo Laureaci muszą się tam stawić osobiście, więc nie przesyłają zdjęć i tam będzie czekało na nich zadanie fotograficzne do zrealizowania. Jest to też fajna weryfikacja umiejętności, pomysłowości, ale też spotkanie się pasjonatów fotografii ze sobą i oprócz tego, że wykonują zadanie, również prowadzone są tam warsztaty fotograficzne. Więc uzyskanie takiej nominacji jest po prostu już też dodatkową nagrodą.
Tak, zaskoczeniem dla mnie był poziom. Tak jak mówisz, rzeczywiście był dość wysoki. Mimo że rozpiętość wieku, doświadczenia artystyczne, czy nawet za dużo mówiąc, po prostu z fotografią były bardzo różne tych uczestników, uczestniczek, to nie było wcale prosto wybrać tych kilka najlepszych. To przewidziany czas na dokonanie wyboru przedłużył nam się znacznie, znacznie, naprawdę. Dlatego, że temat jest dość szeroki, jest dość fajny do interpretowania. I tutaj te dzieciaki miały duże pole do popisu i ćwiczyły ten temat. Oczywiście bardzo różnie. Jak każdy człowiek zrobi to po swojemu, tak i dzieci zrobiły to po swojemu w sposób zaskakująco dobry, rzeczywiście. To trochę czuć, jeżeli ktoś pracuje nad pomysłem. Wiem, że dziewczyna na przykład zrobiła wstępny projekt, oddała. Potem się okazało, że trochę perspektywa jej się nie podobała, trochę wszystko zorganizowała od początku, doprowadziła jeszcze raz do całej sesji i zdjęcie rzeczywiście uderzało takim porządkiem kompozycyjnym. Ale to naprawdę dość trudno, bo w jednym przypadku podobała mi się kompozycja, w innym sam pomysł, w innym po prostu jakieś bystre oko i moment złapany. To w zasadzie w każdym doceniam coś innego, nie mam takiego jednego ulubionego. I też trudno nam było odrzucać zdjęcia. O ile kilka rzeczywiście było takich, które od razu było wiadomo, że dominują, że to są te pierwsze miejsca, to z wyróżnieniami mieliśmy spory problem i pracowaliśmy nad dogadaniem się też, co kto z nas widzi. Oczywiście no to jest praca, która przyniosła nam też sporą satysfakcję, bo mam nadzieję, że wzmocni motywację tych fotografów i fotografek i że coś dalej z tego jeszcze będzie.
Rada Artystyczna w składzie Adam Czerneńko, Witold Cholewa i Piotr Frąckowiak nominowała do finału wojewódzkiego w pierwszej kategorii wiekowej 10-12 lat Polę Klimaszewską, Nikitę Berechowej, Kaję Mierzejewską i Kacpra Przewoźnego. W drugiej kategorii wiekowej 13-15 lat Emilię Kusz, Hannę Mencel, Rafała Kodzisa i Julię Mirończuk. I w trzeciej kategorii wiekowej 16 do 19 lat Emilię Górniak. Komisja przyznała także 8 wyróżnień. Wszystkim nominowanym oraz wyróżnionym gratulujemy.
Uczniowie najmłodszych klas społecznej, niepublicznej, ogólnokształcącej szkoły muzycznej w Słubicach zawitali do dziennego domu Senior Plus, gdzie wraz z seniorami przygotowują różnokolorowe kwiaty do wielkanocnych palm.
Seniorzy, osoby z większym doświadczeniem, seniorzy, osoby, które wiedzą już, co robić, chcą dzieciom pokazać, jak to wygląda, skorzystać też trochę z umiejętności dzieci, połączyć te swoje siły i tym sposobem stworzyć coś, co jest ładne, estetyczne i akurat na święta wielkanocne będzie super ozdobą.
Uczę ją najpierw rozkładania, równe, żeby były te paseczki, później ją uczę, żeby cięła, a następnie, żeby zwijała kwiatki takie jak są. A ona bardzo szybciutko pojmuje tą pracę.
Na początku chyba się robi tak bibułę i potem się rozkłada, ale żeby utnąć na 5 centymetrów i potem ją tak się rozkłada.
To bardzo precyzyjna praca. Mam niepełnosprawne palce, bo i przeszkadza mi, ale staram się.
Współpraca przebiega bardzo dobrze, bardzo efektywnie bym powiedziała i bez większych zgrzytów międzypokoleniowych, wręcz przeciwnie. Seniorzy z dzieciakami współpracują bardzo fajnie, dzieciaki są bardzo skupione, chcą się nauczyć, to jest najważniejsze, że chcą się nauczyć, jak te kwiatki mają powstać, korzystają z wiedzy, korzystają z doświadczenia, dopytują, sprawdzają, czy na pewno dobrze. Seniorzy pomagają, poprawiają, pokazują, jak to ma wyglądać i naprawdę już teraz widzę, że powstają małe, naprawdę małe dzieła sztuki.
Jak tu się współpracuje? Jak wam się
Normalnie.
No dobrze, ale więcej powiedz, a co robicie takiego?
Kwiatki. Kwiatka. Ja jeszcze zrobiłam liszka.
Dobrze też, ładnie.
Dobra robota,
Właśnie z kwiatuszka zrobił tu.
<clears throat> Zajęcia. Proszę.
Ta praca jest bardzo fajna i wszystkim polecam.
Palmy później będziemy robić, no i będziemy sprzedawać.
To warsztatowe połączenie umiejętności wynikających z życiowego doświadczenia z kreatywnością szkolnego narybku przynosi niewątpliwie korzyści dla obu stron. I nie chodzi tu tylko o pięknie wykonane i ozdobione kwiatkami wielkanocne palmy, ale o coś znacznie ważniejszego. A o co? Na to pytanie odpowiedzcie już Państwo sobie sami.
Wielkanoc tuż, tuż, a więc Galeria OKNO, seniorzy z Seniora Plus wraz z uczniami ze szkoły muzycznej mają bardzo ciekawe propozycje. Choć do świąt wielkanocnych jeszcze kilkanaście dni, to o pięknych świątecznych ozdobach warto pomyśleć wcześniej. Galeria OKNO przy Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury ma bardzo interesującą propozycję.
To jest tradycja już, że Galeria OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury organizuje warsztaty wielkanocne. W zeszłym roku niestety pandemia, ale też nie odpuściliśmy. Przygotowaliśmy pakieciki, które można było odbierać i tworzyć w domu. Był oczywiście też filmik instruktażowy, ale w tym roku już spotykamy się, wracamy do normalności. Mamy 4 propozycje warsztatów, które na końcu zakończone są wystawą wszystkich prac i oczywiście te wszystkie wyprodukowane tutaj ozdoby przez młodzież, dorosłych zostają zabrane przez nich do domu. Ale tak naprawdę święta wielkanocne to ogrom tradycji. Też duża symbolika i kolorów, i przedmiotów, które towarzyszą. Dlatego te warsztaty też wprowadzają również takie zagadnienia dotyczące tych wszystkich tradycji. Malujemy wydmuszki, trochę większe, nie kurze, tylko gęsie, aby tej przestrzeni było trochę więcej. Robimy skaczące zajączki z papieru, które mogą dodać kreatywności i też podpowiedzieć rodzicom, że te dzieci na te zajączki z upominkami również czekają. Robimy również kartkę niespodziankę. No i niestety to niespodzianka, więc nie zdradzę, co się za tym kryje. I również Monika Karwowska prowadzi warsztat igłą i nicią i tutaj uszujemy zajączka z filcu, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, różne formy też i kreatywności, ale też manualnych umiejętności, które można tutaj sobie wyćwiczyć, ale też spotkanie w gronie najbliższych, bo bardzo często tutaj zapisują się mamy, babcie, również ojcowie z dziećmi, więc fajny czas na takie odstresowanie się, odreagowanie i spędzenie czasu trochę w innym miejscu i przy innej formie. Zapraszamy do zapisywania się na warsztaty, które rozpoczynają się już od 4 kwietnia. Jednak żeby w nich uczestniczyć, należy się zgłosić, napisać do Galerii OKNO, do Słubickiego Miejskiego Ośrodka, czy też zadzwonić na wskazany na stronie internetowej numer, gdyż liczba miejsc jest ograniczona, ale na pewno warto poświęcić ten czas, aby z nami spędzić te kreatywne warsztaty.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam w imieniu seniorów z Dziennego Domu Senior Plus w Słubicach na wielkanocny kiermasz palm. Seniorzy własnoręcznie przygotowali dla Państwa piękne palmy na niedzielę wielkanocną. Kiermasz będzie się odbywał od wtorku do piątku, od godziny 10 do 14 w budynku przychodni, w holu. Tam będziemy na Państwa czekać z naszymi palmami.
Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na kolejną rozmowę na Horyzoncie. Jak wspomniałem już podczas serwisu, rozmowa jest z panią Joanną Sierżant-Rekret, prezesem Stowarzyszenia Po prostu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.